Dla babci czacze tańczymy na lodzie, dla babci tańczyć możemy i co dzień. Dla babci czacze na soplach gra wiatr, a my życzymy i śpiewamy tak. Kochana babciu, żyj 100 lat. Ciesz się wnukami i kochaj świat. Kochana babciu, żyj 100 lat. Śpiewaj z nami głośno cza, cza, cza. Dla dziadka czacze tańczymy na lodzie, dla dziadka tańczyć możemy i co dzień. Dla dziadka czacze na soplach gra wiatr, a my życzymy i śpiewamy tak. Kochany dziadku, żyj 100 lat. Ciesz się wnukami i kochaj świat. Kochany dziadku, żyj 100 lat. Śpiewaj z nami głośno cza, cza, cza. Bo babcia z dziadkiem to nasze są skarby, malują uśmiech bez pędzla i farby. Więc dla nich czacze na soplach gra wiatr, a my życzymy i śpiewamy tak. Kochana babciu, żyj 100 lat. Ciesz się wnukami i kochaj świat. Kochany dziadku, żyj 100 lat. Śpiewaj z nami głośno cza, cza, cza.
Każda mała pszczółka na zabawę pędzi już. Gucio też chce tańczyć, a bez niego ani rusz. I muzykę przez całą noc świeszcz Filip będzie grał. Śpiewajmy w nas zabawy, moc to imprezowy szał. Nadchodzi Maja, śpiewem woła nas tak szubidu i szubidej. Zatańczyć razem czas, a teraz obrót. Szubidubidu i w górę ręce. Szubidubidej i teraz podskok. Szubidubidu, będziemy śpiewać, aż nadejdzie nowy dzień.
Na parkiecie wszyscy są, by razem tańczyć tak. Teraz już ze wszystkich stron czekają na ten znak. I uwaga, to jest to już gwiazda z wami jest. Światła werble, będzie show, czekamy na ten gest. Nadchodzi Maja, śpiewem woła nas tak szubidubi, szubidej, zatańczyć razem czas. A teraz obrót, szubidubidu i w górę ręce. Szubidubidej i teraz podskok. Szubidubidu, będziemy śpiewać, aż nadejdzie nowy dzień. A teraz obrót, szubidubidu i w górę ręce. Szubidubidej i teraz podskok. Szubidubidu, będziemy śpiewać, aż nadejdzie nowy dzień. Ach, jak bardzo nie chcę, żeby skończył się ten bal. Z przyjaciółmi się pożegnać bardzo będzie żal. Jednak teraz zaśpiewajmy, tańczmy jeszcze raz. I niech się zatrzyma dla nas czas. A teraz obrót, szubidubidu i w górę ręce. Szubidubidej i teraz podskok. Szubidubidu, będziemy śpiewać, aż nadejdzie nowy dzień. A teraz obrót, szubidubidu i w górę ręce. Szubidubidej i teraz podskok. Szubidubidu, będziemy śpiewać, aż nadejdzie nowy dzień. A teraz obrót, szubidubidu i w górę ręce. Szubidubidej i teraz podskok. Szubidubidu, będziemy śpiewać, aż nadejdzie nowy dzień.
Dziś jest Dzień Babci i święto dziadziusia. O tym dziś pamięta każda mała wnusia.
My, wasi wnukowie, również pamiętamy i swoim najbliższym życzenia składamy.
A jak dziś Życzymy Ci, babciu, samych dni słonecznych, pogodnych, wesołych, takich jak ten wierszyk, żebyś się czuła co dzień jak królowa i by cię nigdy nie bolała głowa.
A tobie, dziadku, czego życzyć mamy? Żebyś u babci miał tak jak u mamy. Dużo czasu wolnego, Same przyjemności, jak najmniej kłopotów i wiele radości.
A jak już się spełnią te wszystkie nasze życzenia, gdy w domu nie będzie nic do zrobienia, wtedy, dziadkowie, się odświętnie ubierzcie i swoje żony na spacer zabierzcie.
A tak przy okazji zabierzcie też nas, bo bardzo lubimy spędzać z wami czas.